Ale hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj nagrywam odcinek z Call of Duty Modern Warfare 2. Także tak, widzowie, my oczywiście zaczynamy sobie wracać do gry. Tak, widzowie, wy subskrybujcie kanał też Mati, Seba, Pączek, FN, Julianson. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały, a my, widzowie, zaczynamy kolejną misję. Także tak, widzowie, już wróciłem ze szkoły o 11:30. Dzisiaj kończyłem lekcję. No i tak, widzowie, ferie może nie być odcinków, niestety. No bo ja jak, widzowie, będę w domu, to będą, widzowie, odcinki. O, ciekawe, jaka to, widzę, w ogóle będzie misja. Ej, co jest? Makarow? Co jest Makarow? Nie, nie gadajmy, że jesteśmy z nimi. Ej, czemu? Ej, o co z tym chodzi? Tu stoi policja. Co jest? Co jest? Nie. Nie, nie chcę na to patrzeć. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Nie. Ja. Kiecham. Nie wiem, czemu ja jestem z nimi, nie? Ja. Ten kill jest z nimi. Wiktor. <clears throat> My musimy zabijać ludzi. Ja. Każdego musimy zabić, nie? Niestety. Wow, co im się dzieje? Nie wiem, widzowie. Nie, ta misja jest, widzowie, gówniana. To od razu mówię, że jest gówniana. I co jest? Ej, nie mogę, widzowie, biegać. Ej. A widzowie, podobno tu miał być Yuri. Gdzieś tu. Nie wiem, widzowie. Gdzieś miał być. Dobra. Jest, możemy biegać w końcu. A jednak nie. O, wow! Ej. Chcieliśmy bić. Nie no, widzowie, taka gówniana misja, widzowie, nie. Niestety musimy strzelać w tych ludzi, nie? Szkoda mi tych ludzi. I ja. Co tu się dzieje? Ja. Ale ich wywaliło. Wow. Ja.
Czemu ty... Co się stało? Jakie ham. Niestety musimy załatwić sobie policję, nie, ale... Wow, ale spadli.
Let's go.
O fuck. Ej, widzę, nie da się wyjść. A da się. Nie, widzowie, nie mogę wyjść. Widzowie, wezmę punkt kontrolny, poczekajcie. O, jest ostatni punkt kontrolny, widzowie. I dobra, my byliśmy tutaj. Przeładujemy sobie, widzowie. <coughs> Tędy może? Aha. Nie możemy. Wow. Ale krwawa misja, widzowie. Jezu Mario. Szkoda mi cię. No, sorry, mordko. No, każdego musimy dobijać, widzowie. Nie, widzowie, nie, na to nie patrzę, ja tylko patrzę na cel. O fuck, o fuck, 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 fuck. Dobra.
They're right on time. Check your weapons and ammo.
I've waited a long time for this.
Ja. O Jezu, widzowie, co się z nimi stało?
This way, let's go.
O.
Go.
Ej, a w ogóle czemu widzowie pokazuje nam, jak on coś gada czerwone napisy, a teraz my niby jesteśmy z nim. Dobra, strzelam w ciebie, mordo.
Trainer. Target 7 o'clock.
Elo. Ej, ja chcę was zabić, nie? A, ej, widzowie, widzicie? Ej, co jest w ogóle? Widzowie, można tak zrobić, że strzelamy sobie w nich? <coughs> O! 3. O! Elo. Wow! O, jest.
Dobra, może nie. O, to jest ta ich broń. Nie, widzę, nie będziemy z pompy na daleko bić, nie? To było bez sensu. Wow, ale ich przyjechało. A już się cofają, nie? Teraz się cofają. O fuck, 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 fuck. Ej, nie, oni nas trafiają. No i widzowie, już nie wiem, co zrobić, bo mi zablokował przejście, nie? Grubas z tarczą. Uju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 j. O, ty chciałeś mnie zabić? No to masz. Ej! No to jest dziwne, no. Donald Tusk. Kurde. Ajaj. Aha, bo oni... Aj, widzę, bo oni tędy nas bili, nie? Elo. Ej! No ile ich tam było? No jeszcze jeden był przecież. Widzę, każdą wyczyściłem, nawet go widać nie było, nie? No aha. No aha, no aha, aha. O kurde, tylko te błyskowe umieją rzucać, co? O, jest deadly oni. Teraz tego musimy zabić. Ruszajmy naprzód. No widzicie? Czerwone napisy są, nie? O, ty chciałeś mnie zabić, kurde. Elo. Tego musimy zdjąć. Czemu oni na mnie się full fokusują? Dobra. Dobra. Dobra, tu już jesteśmy, tu się przebiliśmy, nie? No i skąd? Aha, z góry widzę. Dobra. O kurde. No i skąd teraz? Dobra. Tamci dead.
<clears throat> Dobra. Przedostajemy się, widzowie. Wow, a co ty taki? No i widzowie, fajnie dedam. Ojej, dobra, widzowie, jeszcze nie dednąłem.
30 seconds.
Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Co jest?
This way, let's go.
O. Wow.
Hallway clear.
Ej, dobra. Naszym celem jest go zabić, nie? Ile on ma? Ile widzę Makarow ma HP? Aha. No ale
30 seconds. Go.
widzowie, ja w to grałem i pamiętam, co tu było, nie?
This way, let's go.
No ale nie chcę wam zdradzić. Zobaczcie, widzowie, co Makarow zrobi. Dlatego go tak nie lubimy. <clears throat>
Hallway clear.
Ja. No i patrzcie, patrzcie, co oni zrobią.
Fire.
Te chamy.
Ну, шевелитесь, get in! We've sent a strong message with this attack, Makarov.
That was no message.
Ja. No widzicie?
This is a message. The American thought he could deceive us. When they find that body, all of Russia will cry for war.
Ja. Dlatego, widzowie, nie lubię tej misji. O, no i teraz, widzowie, będzie lepsza misja. Ale zanim rozpoczniemy, widzowie, sobie tą misję, to już w następnym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Nara.